Recording.
Także witam Was, umiłowani moi, na kolejnym vlogu. Ze mną małżowinka.
Cze- Cześć.
Tak, jedziemy sobie w dość taki dość, powiedzmy sobie, niepokojąco wyglądający dzień, jeżeli chodzi o aurę, bo, bo dzisiaj padało, wczoraj padało, wczoraj było oberwanie chmury i to takie dość potężne tutaj w okolicy.
Nie,
I no i u nas w sumie też dość mocno przypadało. Dość, dość te opady były obfite, ale my nie bylibyśmy sobą, jakbyśmy nie wsiedli na motocykl i nie próbowali wykorzystać takiego okienka pogodowego. A, źle pojechałem chyba.
No dałeś kierunkowskaz w lewo, bo patrzyłam.
Nie, no dobrze dałem w lewo, bo tak miałem, ale
No ale to czemu mówisz, że źle pojechałeś?
tu mam skręcić.
Mimo tych opadów jest nawet no dzisiaj ciepło.
No dzisiaj mamy cieplutki dzień, dobra.
Wczoraj też.
Jakby nie było. Ja dobrze jadę?
Nie wiem, czy dobrze jedziesz.
Chyba dobrze.
Się nie pytaj.
Bo ja już zapomniałem. A czemu ja tędy jadę tak trochę krucze? Być może bym tędy nie pojechał, bo w tym mm, tak naprawdę interesu bym normalnego nie miał. Natomiast część drogi pomiędzy Wambierzycami a Wambierzycami a Ratnem, Radkowem została zamknięta ze względu na prowadzone tam prace remontowo,
Remontowe.
remontowo-remontowe. No i, no i trzeba trochę pojeździć, pokluczyć. No i wam chciałem pokazać drogę, którą tak de facto w, y, jeszcze dwa tygodnie temu nie myślałem, że, y, że będę mógł nią się w ogóle przejechać. No mógłbym rowerem, nie? Czy przejść się, ponieważ to jest droga właśnie do, przeznaczona przede wszystkim do tego typu, y, jak to się nazywa, komunikacji rowerowo-pieszej. Y, no bo y, świeżo otwarta, kiedyś swego czasu była to droga typowo szutrowo taka y, lekko utwardzona. Tutaj notabene kiedyś zaliczyłem dość taką spektakularną jak dla mnie glebę, bo skończyło się to rozwaleniem telefonu i pogięciem nóżki w motocyklu Honda N X dwieście pięćdziesiąt, bo taki kiedyś miałem. Tu właśnie na tym odcinku, na tymże odcinku taki sobie telefon <laughs> rozwaliłem, jak wyglebiłem się, także no i tak niefortunnie, jako że się złamał. No, a teraz jedziemy. Mam nadzieję, że tam się nic nie złamie, bo droga jest piękna, piękny asfalt. W zeszłym roku został on tutaj, ta warstwa asfaltu położona.
I teraz możemy tędy takim skrótem przemieścić się pomiędzy Ścinawką, w sumie dolną czy średnią, średnią, a Wambierzycami. Także jedziemy. Jak widzicie, to jest czerwony szlak.
No, nawet nie widziałam.
Proszę.
Nie wiedziałam, że tutaj w ogóle jakaś ławeczka jest.
Tak, tak, no tu ławeczek jest trochę tutaj.
No ale teraz zobaczyłam.
No jak jechaliśmy ostatni raz, no to, to, to siedzieli państwo z rowerkiem.
No nie, no nie, akurat nie widziałam tego.
No bo jechaliśmy w tamtą stronę.
Miałam kamerę przecież.
Aha. No, nie wzięliśmy trzysta sześćdziesiątki. Ostatnim razem wzięliśmy, zaczęliśmy tu filmować. Jakiś świr niebieski mi tu wskoczył i nic z tego filmowania nie było.
No nie. <laughs> No.
A szkoda, bo też spektakularna za nami pędziła ta burza, o której mówi, wspomniałem. Także tak to wyglądało. Także Wam tutaj to udokumentuję. Najprawdopodobniej jak ta droga zostanie oddana do użytku, ta główna tutaj, Wambierzyce Ratno, to znowu ponownie zostanie zamknięty. Tutaj ten drugi szlak to jest szlak konny, ten w kółeczku, czyli ten kwadracik z kółeczkiem, a to jest czerwony, główny szlak sudecki. Czy na pewno e, ortodoksyjni, no i chyba wszyscy pie, piesi, e, turyści e, idący z czerwonym szlakiem, no będą psioczyć, że tak fajny szlak został znowu wyasfaltowany, bo ja też uważam, że jak już idziemy szlakiem górskim, to powinniśmy iść, to powinniśmy iść, jakby to powiedzieć, o B M W, B M W, to powinniśmy iść właśnie taką polną drogą, a nie wyasfaltowanym traktem. No cóż, ale się zmieniają, zmieniają czasy.
I tutaj ruch jest.
No duży ruch, no duży, no jakby nie było, no to jest jedyna teraz droga, oprócz tych oficjalnych y, objazdów y, tej, tamtej drogi, bo tutaj to jest tak po cichu.
No tak, bo jesteś tam.
Puszczono te samochody, ale puszczono te samochody, ale nie mówiono, że to jest... Co to, to, to? A.
Właśnie nie wiedziałam.
A, ale nie, nie mówiono, że to jest, że to jest taka oficjalna droga, także ci, co wiedzą, to tędy jeżdżą, ci, co nie wiedzą, to tędy jeździć nie będą. No mam nadzieję, że tutaj Sam, władze samorządowe nam się nie obrażą, że ja tutaj to publikuję. A tu mamy piękny widok na góry stołowe, na górę stołową, na Szczeliniec Wielki, na czeską stronę, tam na Broumowskie Stieny, no i na Wambierzyce. Wiadomo, że moja kamera tak dobrze nie odda, jak oddała, oddaje to rzeczywistość tego widoku, ale uwierzcie mi, spektakularnie i monumentalnie to wygląda. Eee, tak ostatnim razem podziwiałem na filmie, jak pięknie wyglądają, jak pięknie wyglądają Karkonosze, ale naszym górom też nic nie brakuje. To jest tylko kwestia po prostu spojrzenia, kwestia po prostu dobrego miejsca do, do obserwacji. No i zauważenia tego piękna tych gór naszych. Wszystkie góry są piękne, coraz lepsze drogi. Bo też właśnie wam nie mówiłem, że wczoraj jechaliśmy i część już trasy z stu zakrętów została wyremontowana. Piękny asfalt położony. E, także następny fajny odcinek, co prawda nie cały, ale powiedzmy ten, co, tak, ten co najbardziej wymagał, wymagał naprawy, to został e, napra- e, po prostu odrestaurowany.
Nie wiem, czy tam
No i dojeżdżamy do Wambierzyc. Jeszcze przez chwilkę na pewno z, z Żunią porozmawiałem, bo w tym momencie rozmawiamy za pośrednictwem interkomu, ale e, zadzwoniliśmy do siebie, w sumie telefonu, bo połączenie interkomowe coś nam zawodzi po aktualizacji, e, ale ja aktualizowałem Elu.
telefonu tylko. Ja muszę coś zaktualizować.
E, nie, nie, Ela musi bardzo głośno mówić, żeby było słychać, bo ten e, wygłuszacz szumów, czy jakby to powiedzieć, nie sły-, e, powoduje to, że po prostu ją wycina i nie słyszę, co ona do mnie mówi. I vice versa, bo teraz nawet już w drugą stronę. Nie wiem, może na ten mecz stary przejść. Było dobrze, a zrobiliśmy aktualizację i się popierdzi.
Ale dobrze przecież było słychać.
Iksiki. Ja tam iksiki oglądam, a tutaj. Także jedziemy. Także przejechaliśmy. Być może to jest dla mnie historyczna przejażdżka tym, tym, tą drogą, bo myślę, że lada chwila zostanie zamknięty ten objazd i będziemy jeździć już normalnie, ale będę miał już taką pamiątkę, że tamtędy też można było jeździć motocyklem, samochodem. No i No jakby to powiedzieć, jest to taka nobilitacja, że się chociaż raz oficjalnie i legalnie udało tam tą drogą przejechać bez ryzykowania i narażania się na jakieś kary. Tam tej koledze mało drogi
No
w, w Seacie. No tak, a my uciekamy, bo lada chwila, myślę, że i tutaj ponownie zagości u nas deszcz.
No piętnasta niby.
Taki, tak, o piętnastej, także <laughs> mamy dziewięć minut.
Ale nie wiadomo, no, czy będzie, czy nie będzie, nie wiadomo.
No nie wiemy.
Bo to z tą pogodą to też różnie bywa.
No właśnie. Ale nie, nie czekamy, co prawda ja jestem teraz okufrowany. Tak jeżdżę po okolicy, się patrzą na mnie, no kurde, dekiel i D K L o to chodzi. I jeździ z kuframi, no i jeżdżę dla niego, dlatego z nimi, bo jeszcze po tamtej wyprawie ich nie ściągałem, a po drugie yy, w kufrach mam stroje przeciwdeszczowe. I już mówię, a jak już jest, to, to już sobie je zostawię. Zresztą nie wyglądam teraz tak gówniarsko, mając założone dwa kufry, jestem taki bardziej proturystyczny. A z drugiej strony też się po prostu muszę powiedzieć, że się troszeczkę chcę się przyuczyć do, do jazdy z nimi, bo jeżeli chciałbym gdzieś dalej pojechać, to też fajnie by było, żeby się tak obyć z motocyklem, jak się jeździ z kuframi, bo prawda jest taka, że motocykl się troszeczkę inaczej prowadzi niż bez nich. Także dobrze sobie poćwiczyć, bo być może uda nam się gdzieś pojechać. No na to bardzo liczę, no ale zobaczymy, jak to będzie. Bo tu kwestie nie, nie tylko finansowe wchodzą, ale i takie logistyczne z zaplanowaniem tego wszystkiego. Też jaka pogoda będzie, ba nawet jaka będzie sytuacja, jaka będzie sytuacja na świecie polityczna. O, właśnie nas teraz rozłączyło z Elą, także już się nie słyszymy, chyba że przełączyło nas na przełączyło nas na ten, na, na interkom, ale wątpliwe. W domu się jeszcze z tym troszeczkę pobawię.
No musi się udać, bo było dobrze i dlaczego jest teraz źle? Nie wiem, czy można... Chyba mogę wrócić do... bo mam chyba plik. Chyba najwyżej wrócę do starego, do starej aktualizacji i, i już. Może zrobią jakąś nową poprawkę, żeby to lepiej działało, bo po prostu się nie da, nie da się tego użytkować. Dobra, kochani moi, e, ja tu się z wami będę żegnał. Zjeżdżamy trochę teraz offroadu. Krótko, zwięźle na temat, także już po offroadzie. Hmm, można powiedzieć, że z każdej strony, wręcz z każdej strony mamy chmury, także wszystko tutaj pędzi do nas. E, już te drzewa szaleją wręcz. Ten wiatr się tak wzmógł, że zobaczymy, co nam przyniesie ta pogoda. Może na końcu filmu zrobię tutaj, jak się, jak już się będzie tutaj lało. No zobaczymy, czy mi się będzie chciało. Eee, teraz no niestety musimy podróżować. Eee, ale no nie ma Euro cztery chyba nawet. <coughs> To benzyna, ale śmierdzi strasznie za tym autem. Jedzie na luzie. I spokój. Chciał się wy... <laughs> No trochę taka jest... takie zdziwienie, że tatuś nie chce dla niego źle, że go trzyma za rączkę. Tatuś chce dobrze, a on się wyrywa. Przepraszam, że go przestraszyłem, ale niekiedy lepiej tak, niż żeby miało być jakieś nieszczęście. Można drugi raz zastanowić się, że nie powinno się tak robić. O czym ja to mówiłem? No tak, dojeżdżamy do, dojeżdżamy do miejsca, tu nasza szkoła. Dziś to jest punkt, punkt wyborczy. Tak, tutaj dzisiaj są wybory, także jakbyście nie wiedzieli, to właśnie już, ja już jestem po. Oczywiście kierunkowskaz nieznano. Ja to znowu jeżdżę cały czas na kierunkowskazie, bo ja zapominam wyłączać, a tutaj większość to nie włącza. Zresztą widzę, że niemiecko, niemieckie produkcje auta to tak, to tak mają. No, do brzegu, Tomku, jak to mówi Krzysiu z Motosapiens. Także dzięki jeszcze raz za obejrzenie tego vloga. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Pa! Dobra, gonimy przed deszczem.